Niestety, znowu przez weekend 9-10 maja w Białymstoku będą biegi uliczne i to w centrum miasta zamiast w parku czy na lotnisku. To będą w centrum miasta. Widzicie tutaj dla sponsorów już ustawiona pneumatyczna bramka. Meta czy start, już sam nie wiem, się pogubiłem się. Musi być w centrum przy Pałacu Branickich, żeby zdjęcia były dla sponsorów i tak dalej, czyli kit, frajernia i tak dalej, i tak dalej. Jedna wielka porażka. Paraliż miasta, głupota, bo bieganie po asfalcie jest niezdrowe. Lepiej jest biegać sobie po parku, wśród zieleni, nie po bruku, po betonie, po asfalcie. Ale wiecie, no. Sport tak zwany profesjonalny, ale się ustawili, tak się ustawili, że jakby autobus przyjechał, zaparkował w tym miejscu, to by wyjechać nie można było z tego parkingu. Tak się ustawili. To w ogóle tam, gdzie jest ta bramka, to powinna być, proszę was, powinien być parking. Bo miejsc parkingowych tu brakuje w centrum Białegostoku. Także widzicie te brameczki tutaj poustawiane bez sensu. O tym mówię, o tym mówię, o tym, o tym, o tym, o tym mówię właśnie, o tym, o tym, o tym. Właśnie o tym mówię. A ja se pojadę do pałacu trochę pomieszkać. A co? Wolno mi. W końcu jestem tak uznanym obywatelem tego miasta, że dzisiaj w Pałacu Branickich jest taka impreza promocyjna. Idziemy, nagramy kawałek. Zobaczymy co i jak. Wejście pewnie jak zwykle nie głównym wejściem, tylko bocznym. A jakby się wstydzili tego głównego wejścia otwierać.